Cześć! A co jeśli powiem ci, że miasta, które dziś znamy, mogą zniknąć pod wodą i to jeszcze za twojego życia? Londyn, Amsterdam, Petersburg, Nowy Jork. Ich przyszłość rysuje się w ponurych barwach. To nie scenariusz filmu science fiction, lecz realna prognoza naukowców. 13 marca 2025 roku Międzynarodowy Zespół Klimatologów opublikował alarmujący raport na temat stanu lodowca Thwaites na Antarktydzie Zachodniej. Ta lodowa kolosalna masa, wielkością dorównująca Wielkiej Brytanii, jest na skraju załamania. Naukowcy przewidują, że może rozpaść się w ciągu najbliższych 5 lat, uruchamiając efekt domina o katastrofalnych skutkach. Pęknięcia na jego powierzchni rozprzestrzeniają się w zastraszającym tempie. Lodowiec przesuwa się aż o 2 km rocznie. Thwaites, nazywany przez badaczy lodowcem zagłady, przechodzi procesy, które mogą nieodwracalnie zmienić mapę naszej planety. Ostatnie badania z 2024 roku dowodzą, że jego zniszczenie nastąpi znacznie szybciej niż sądzono, w ciągu kilku lat, a nie stuleci. Lodowiec Thwaites to jeden z największych szelfów lodowych Antarktydy Zachodniej. Ma ponad 100 km długości i zajmuje obszar 120 tysięcy km2. W ostatniej dekadzie stracił już 600 miliardów metrów sześciennych lodu. Liczby te są wręcz niewyobrażalne w skali globalnej. Dlaczego jednak zyskał miano lodowca zagłady? Nie chodzi jedynie o jego rozmiar. Jego kluczowa rola polega na powstrzymywaniu ciepłych wód morskich przed dostaniem się pod pokrywę lodową zachodniej Antarktydy. Gdy Thwaites zniknie, ciepłe wody oceanu dotrą do głębszych warstw lodu, wywołując reakcję łańcuchową jego topienia. Nawet bez tego efektu domina jego zniszczenie podniosłoby globalny poziom oceanów o 65 cm. Teraz wyobraź sobie, co to oznacza dla nadmorskich miast zamieszkałych przez miliony ludzi. Eksperci alarmują, że lodowiec traci przyczepność do dna morskiego, które dotąd działało niczym naturalna kotwica. Jego wschodnia część opiera się na podwodnym grzbiecie, który chroni go przed rozpadem. Jednak ciepłe wody oceanu coraz szybciej podmywają jego podstawę, przyspieszając proces topnienia. Kiedy Thwaites ostatecznie utraci swoją lodową podporę i spłynie do oceanu, nie skończy się to jedynie na wzroście poziomu mórz o kilkadziesiąt centymetrów. Światowe oceany podniosą się o całe metry, a skutki tego odczują miliardy ludzi. Początkowa 65 centymetrów z samego lodowca to tylko prolog do ogromnej katastrofy. Jeśli zniszczenie Thwaites spowoduje załamanie się pokrywy lodowej Antarktydy Zachodniej, światowy ocean podniesie się o co najmniej 3 metry. A jeśli lodowce Grenlandii i Arktyki dołączą do tego procesu, zobaczymy wzrost aż o 7 metrów. Mapa zalanych obszarów w tym scenariuszu wygląda przerażająco. Holandia, kraj, który już teraz znajduje się częściowo poniżej poziomu morza i jest chroniony jedynie przez system wałów przeciwpowodziowych, całkowicie zniknie z mapy świata.
Po drugiej stronie Eurazji największe chińskie miasta i centra gospodarcze Pekin, Szanghaj, Kanton podzielą los Atlantydy. Rosyjskie miasta Sankt Petersburg i Kaliningrad, położone zaledwie 2 metry nad poziomem morza, Psków i Nowogród Wielki będą jednymi z pierwszych, które zostaną zatopione. W Wielkiej Brytanii znikną Londyn i Cambridge, Tallinn, Tartu i Helsinki pójdą w ich ślady. Bermudy i Malediwy, symbole tropikalnego raju, również przestaną istnieć. Japonia, gdzie każdy metr kwadratowy ziemi już teraz jest na wagę złota, traci znaczące terytorium. Stany Zjednoczone również nie unikną powodzi. Przybrzeżne obszary Teksasu, Luizjany, Florydy i Karoliny Południowej, zamieszkane przez miliony ludzi i warte biliony dolarów, mogą wkrótce znaleźć się pod wodą. Kluczowym czynnikiem w tym scenariuszu katastrofy jest czas, kiedy dokładnie lodowiec zagłady oderwie się od swojego podwodnego podparcia i zacznie swobodnie dryfować? Badania z 2024 roku wskazują, że może to nastąpić w ciągu najbliższych 50 lat. Po utracie kontaktu z podwodnym grzbietem lodowiec zacznie poruszać się coraz szybciej. Naukowcy szacują, że wystarczą zaledwie 2-3 lata, aby osiągnął prędkość prowadzącą do jego gwałtownego rozpadu. Na skutek masowego topnienia poziom oceanów może wzrosnąć o ponad metr już do końca 2050 roku. Europa będzie jednym z pierwszych regionów odczuwających skutki tych zmian. W 2018 roku Międzynarodowa Organizacja Badawcza rozpoczęła ambitny projekt monitorowania lodowca Thwaites. Naukowcy wykorzystali podwodnego robota do zbadania linii uziemienia krytycznego punktu, w którym lodowiec odrywa się od dna morskiego i zaczyna unosić na wodzie. To właśnie tam ciepłe wody oceanu powodują najszybszą erozję. Wyniki podwodnych ekspedycji zaskoczyły nawet samych badaczy. British Antarctic Survey odkryło, że lodowiec topnieje w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Podwodny robot zarejestrował charakterystyczne żebra o wysokości od 10 do 70 cm, tworzące się na dnie morskim w miejscu, gdzie niegdyś znajdował się lód. Te struktury powstają codziennie w wyniku działania przypływów. Każdego dnia woda unosi lodowiec, tworząc nową, drobną szczelinę. Ciepła woda wnika w te pęknięcia, przyspieszając topnienie i przesuwając podłoże skalne, co prowadzi do powstawania kolejnych żeber. Sytuację pogarsza fakt, że w 2024 roku naukowcy odkryli źródło ciepła pod lodowcem. Badania ujawniły, że pod Thwaites aktywne są źródła geotermalne, naturalny grzejnik, który przyspiesza topnienie lodu od dołu. To odkrycie tłumaczy, dlaczego lodowiec topnieje szybciej niż przewidywały modele komputerowe, uwzględniające jedynie ocieplenie atmosfery i wpływ ciepłych wód oceanicznych. Okazuje się, że natura stworzyła idealne warunki do destrukcji Thwaites, prawdziwą lodową kanapkę zagłady. Od dołu ogrzewają go źródła geotermalne, z boku atakują ciepłe prądy oceaniczne, od góry niszczą go rosnące temperatury atmosferyczne wywołane zmianami klimatu.
Czujniki umieszczone przez naukowców wykazały, że w niektórych obszarach pod lodowcem temperatura jest o kilka stopni wyższa niż powinna być w tych warunkach. Ta niewielka różnica, choć niepozorna, w przypadku tak gigantycznej masy lodu oznacza wyrok śmierci. Dane satelitarne z ostatnich 30 lat pokazują dramatyczne przyspieszenie cofania się lodowca. Procesy, które kiedyś trwały całe wieki, dzisiaj rozgrywają się w zaledwie kilkadziesiąt lat. Geofizycy analizujący najnowsze dane doszli do wniosku, że w nadchodzących latach tempo erozji lodowca jeszcze bardziej przyspieszy. W 2024 roku w Stanach Zjednoczonych odbyły się dwie duże konferencje naukowe poświęcone zagrożeniu, jakie niesie ze sobą rozpad lodowca Thwaites. Dziesiątki glacjologów zebrało się, by omówić nie tylko naukowe aspekty problemu, ale także potencjalne rozwiązania inżynieryjne. Najważniejsze pytanie brzmiało, czy da się zatrzymać topnienie lodowca zagłady lub przynajmniej spowolnić ten proces? Douglas McKay, profesor nauk geofizycznych z Uniwersytetu w Chicago, zaproponował koncepcję, która jeszcze kilka lat temu brzmiałaby jak science fiction. Budowę podwodnych barier mających powstrzymać ciepłe prądy wodne przed dotarciem do lodowca. Jego pomysł polega na stworzeniu kurtyn z pęcherzyków powietrza, systemu rur umieszczonych na dnie morskim, przez które tłoczone byłoby zimne powietrze. Unoszące się pęcherzyki tworzyłyby warstwę izolacyjną ograniczającą dopływ ciepłych prądów do lodowca. Inną propozycją jest pokrycie powierzchni lodowca specjalnymi białymi powłokami, które odbijałyby promienie słoneczne i zmniejszały nagrzewanie lodu. Ta metoda była już testowana na lodowcach w Alpach, ale jej zastosowanie na masową skalę w przypadku Thwaites stanowi ogromne wyzwanie technologiczne. Jednak nie wszyscy naukowcy podzielają entuzjazm wobec inżynieryjnych rozwiązań. Krytycy zwracają uwagę na kilka istotnych problemów. Skala operacji jest szalona. Dostarczenie i zainstalowanie materiałów w jednym z najtrudniejszych i najbardziej niedostępnych miejsc na Ziemi jest ogromnym wyzwaniem. Lodowiec topnieje nie tylko z powodu ciepłych prądów, ale także z powodu źródeł geotermalnych z dołu, wobec których podwodne bariery są bezsilne. Ekologiczne konsekwencje tak dużej ingerencji w środowisko są nieprzewidywalne i mogą stworzyć nowe problemy bez rozwiązywania istniejących. Europejscy naukowcy ostrzegają, że nawet najbardziej zaawansowane metody geoinżynierii mogą okazać się niewystarczające w obliczu tak potężnego procesu, jakim jest rozpadanie się lodowca. Co ciekawe, rosyjscy naukowcy patrzą na problem lodowca Thwaites nieco inaczej. Oleg Stepanjan, badacz z Południowego Centrum Naukowego Rosyjskiej Akademii Nauk, uważa, że ilość wody, jaka przedostanie się do oceanu wskutek topnienia lodowca, nie będzie miała aż tak dużego wpływu na globalny poziom mórz. Z kolei prezes Akademii Nauk, oceanolog Giennadij Matiszew twierdzi, że zamiast dalszego ocieplenia do 2050 roku nasza planeta może doświadczyć gwałtownego ochłodzenia. Według jego prognoz proces topnienia lodowca będzie trwał nie dziesięciolecia, lecz tysiące lat.
Jednak nie wszyscy rosyjscy naukowcy podzielają ten optymizm. Ruslan Szarafutdinow, dyrektor Instytutu Ekologii i Geografii na Syberyjskim Uniwersytecie Federalnym, zgadza się z zachodnimi ekspertami, że topnienie Thwaites stanowi poważne zagrożenie. Według jego analiz poziom mórz może wzrosnąć nawet o 3 metry, co miałoby katastrofalne skutki dla przybrzeżnych społeczności na całym świecie. Już teraz analitycy finansowi próbują oszacować ekonomiczne konsekwencje podnoszenia się poziomu oceanów. Koszty są gigantyczne. Tylko ochrona największych nadmorskich miast przed powodziami będzie wymagała od 15 do 70 bilionów dolarów do końca XXI wieku. Dla porównania globalny PKB w 2024 roku wynosi około 100 bilionów dolarów. To oznacza, że zabezpieczenie wybrzeży pochłonęłoby znaczną część światowych zasobów finansowych. Miliony ludzi będą musiały zmierzyć się z koniecznością przesiedlenia. ONZ prognozuje, że liczba uchodźców klimatycznych może sięgnąć 200 milionów do 2050 roku, a do końca wieku przekroczyć 1 miliard. Tylko wyobraźmy sobie masową ewakuację całych krajów, takich jak Holandia czy Malediwy. Dokąd miałyby się udać te miliony ludzi? Kto sfinansuje budowę nowych miast i infrastruktury? Jak zintegrować przesiedleńców z istniejącymi społeczeństwami? Światowa gospodarka stanie przed wyzwaniem na niespotykaną skalę. Znikną całe sektory przemysłu związane z infrastrukturą przybrzeżną, turystyką i rybołówstwem. Globalne szlaki handlowe oraz systemy transportowe będą wymagały przebudowy, a rolnictwo dostosowania się do nowych warunków klimatycznych. Zmiana paradygmatu już się rozpoczęła. Ludzkość stopniowo odchodzi od prób powstrzymania zmian, koncentrując się na adaptacji. Oto przykłady działań podejmowanych w różnych częściach świata. Holandia rozwija koncepcję pływających miast, samowystarczalnych platform mieszkalnych, które będą unosić się wraz ze wzrostem poziomu mórz. Singapur z kolei inwestuje miliardy dolarów w budowę barier ochronnych i podnoszenie nisko położonych terenów. Wenecja wdraża projekt MOSE, system mobilnych barier chroniących miasto przed powodziami. Japonia planuje przeniesienie kluczowej infrastruktury na wyżej położone tereny w głąb lądu. Rosja rozwija programy rolnicze na północy kraju, gdzie w wyniku ocieplenia klimatu warunki do upraw staną się korzystniejsze. Choć w historii ludzkości miały już miejsce gwałtowne zmiany klimatyczne, żadna z nich nie dorównywała skalą temu, co nadchodzi. Pod koniec ostatniej epoki lodowcowej, około 14,5 tysiąca lat temu, poziom mórz podniósł się w tempie do 4 metrów na stulecie. Skutkiem tych zmian było zalanie rozległych obszarów przybrzeżnych i zagłada całych cywilizacji. Archeolodzy odnaleźli dziesiątki zatopionych osad, które kiedyś znajdowały się na lądzie, jak choćby Dwarka u wybrzeży dzisiejszych Indii.
Historia pokazuje, że ludzkość potrafi przetrwać nawet radykalne zmiany środowiskowe, ale kosztem ogromnych strat i cierpienia milionów ludzi. Istnieje jednak istotna różnica. Dzisiaj Ziemię zamieszkuje 8 miliardów ludzi. Świat jest silnie powiązany globalnymi sieciami handlowymi i informacyjnymi, a większość populacji żyje w miastach. Współczesna cywilizacja jest znacznie bardziej zależna od stabilności niż stosunkowo autonomiczne społeczności starożytne. Nieuniknione zmiany klimatyczne oznaczają również przekształcenie geopolitycznego układu sił. Niektóre z największych gospodarek świata mogą utracić znaczną część terytorium, podczas gdy obszary dotąd uznawane za niegościnne stać się nowymi centrami cywilizacji. Kanada, Rosja i kraje skandynawskie potencjalnie skorzystają na ociepleniu klimatu, uzyskując dostęp do nowych gruntów rolnych i zasobów w Arktyce. Jednocześnie kraje takie jak Bangladesz, Holandia i Egipt staną w obliczu realnego zagrożenia. Zmiany te nieuchronnie doprowadzą do nowych konfliktów o zasoby, terytoria i wpływy. Już teraz obserwujemy intensyfikację walki o kontrolę nad Arktyką, która staje się coraz bardziej dostępna z powodu topniejącego lodu. Jednak globalny charakter kryzysu klimatycznego może być również czynnikiem jednoczącym dla niektórych krajów, których interesy mogą być zbieżne. Dla Europy oznacza to jednak paradoksalny podwójny cios. Z jednej strony nadmorskie miasta od Petersburga po Londyn, Amsterdam i Wenecję staną w obliczu wzrostu poziomu morza o co najmniej 3 metry, z drugiej zatrzymanie prądu zatokowego pogrąży kontynent w mini-epoce lodowcowej, obniżając temperatury w niektórych częściach Norwegii nawet o ponad 20 stopni. Zbliża się więc godzina zero dla lodowca zagłady. Prawdopodobnie nie da się go już uratować, ale ludzkość wciąż może spowolnić ogólny proces zmian i zyskać cenny czas na adaptację. To nie koniec historii, to początek nowego rozdziału, w którym ludzie będą musieli udowodnić, że potrafią wykazać się inteligencją, współczuciem i zdolnością do przetrwania w tym nowym świecie. Na dzisiaj to już wszystko. Zostaw łapkę w górę, jeśli filmik Ci się spodobał, napisz komentarz i do usłyszenia.